Okej, siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Mileczek Polaczek, a to jest pierwszy odcinek, to co chcę. To jest pierwszy odcinek Minecraft. Dokładnie. To jest tak,
Chodź.
skrzynka, nie wiem skąd ona się wzięła.
Proszę mi powiedzieć, panno Maitland.
Bierzemy sobie tą skrzynkę.
Tracicie czas.
Pochodnie też się przydadzą.
Mapa, którą przysłał pani ojciec, należy do cara. Chcę ją odzyskać. Ja jej nie mam. Więc jak widzę, nie poszczęściło się wam. Podobnie jak i pani. Zaczekaj.
Hmm.
Chwileczkę.
Oczywiście musi się łączyć wtedy, kiedy nie trzeba. Dobra, łóżeczko się by przydało. Oczywiście. W ogóle na serwerach się łóżeczko nie przyda. No bo wiecie. Chcę, chcę, chcę mieć szarą poduszę. Mimo że i tak i tak będzie czerwona, no to jest szary. No, mm, słoneczko już niedługo będzie zachodzić. Znaczy, no, tam będzie zachodzić, już zachodzi dopiero. Mm. No to co my możemy tu robić? No ja nie wiem, co my w ogóle możemy tutaj robić. No bo w ogóle nie wiem co. Nie wiem co i jak. Mm. Następna, następna seria pewnie będzie na modach. Ale nie obiecuję tego, no bo wiecie.
Czy ktoś ma jeszcze wodę?
Yy, czekajcie. O. O.
Tylko tyle zostało.
Nas znajdą, a wtedy odzyskamy pannę Midland.
Dobra.
Koleś miał rację.
Tak.
Jak myślicie, jak daleko jeszcze do Oka Sadu?
Teraz tak. No, no się przyda. O, będę, będę miał pościel ładną. Dobra. Mm, mm. Akacjowe deski. Ym, dobra. Akacjowe deski. Mam akacjowe deski.
Mam nadzieję, że wiecie, gdzie jest, bo prawdę mówiąc, ja się zgubiłem. Nie znajdę tego To jest pustynia.
Ten piesek myślałem, że był czerwony.
Nie martw się, znajdziemy pannę Midland.
Dobra, mniejsza.
Musisz mieć wiarę w przodków.
Mm.
Wiarę?
To jest taki odcinek dzisiaj żartobliwy, no bo wiecie, miałem, miała dzisiaj przypakliwic.
Jak na tak mądrego człowieka, zbyt wierzysz tym przodkom.
Mm.
Jak na mądrego człowieka, ty wierzysz w ich zabawę.
Dobra, możemy tam iść. Gdzieś tam, o, tam, tam, tam. Do kamienia. Właśnie chcę w takiej górze zamieszkać, tylko musi być trochę większe.
Chodźmy.
Dobra. Chociaż, czy musi być większe? No nie musi, ale wiecie. Dwa tak dojeżdżam, no. Bo muszę mieć od razu wszystko. No bo ja muszę mieć od razu wszystko tego, bo nie mogę z drewnianymi po prostu wytrzymać, bo one takie słabe.
Modli się pan do Boga. Tak.
Żadną mody gram czystym w Minecrafcie.
Mówisz po angielsku?
Mm.
Mówię w tym języku, jaki pan chce usłyszeć. Przyszłam pana ostrzec. Musi się pan modlić do swojego Boga. Modlić się o swoją córkę. O czym ty mówisz? Byli tutaj Utłali pewni mężczyźni. Twierdzili, że mapa do nich należy. Oni porwali pana córkę. Co takiego? Jeśli ją oddadzą, to zajmą kopalnię. A jeśli zajmą kopalnię, czemu mówisz mi to, a nie Tłali? Bo wyczuwam wielkie zmiany dla swojego ludu, ale tylko jeśli ona przeżyje. Przeznaczenie pańskiej córki jeszcze się nie spełniło.
Czekajcie, bo...
Wiele duchów o niej mówi.
A, tu jest crafting. <laughs> Nie, nie, nie pamiętam, gdzie jest crafting, dobra.
Wiem. Proszę się modlić, by ona przeżyła. Albo nigdy nie wydostanie się pan stąd żywy.
Nigdy.
Więc już musimy kończyć odcinek. Nawet. Nie wiem dlaczego. Muszę sobie wreszcie jakiś, jakiś klucz załatwić do tego Bandicama, bo jak mam tak głupio nagrywać, że, że po dziesięć minut, to to odcinki będą dziesięciominutowe z Minecrafta i nic nie zdążymy zrobić.
Jak daleko są?
Tak samo tylko narzędzia sobie zrobiliśmy, już muszę kończyć odcinek.
Godzinę, najwyżej dwie przed nami.
W następnym odcinku, jak sobie znajdę klucz, to wtedy
Nie sądzę, żeby wasz człowiek dał radę iść.
będzie dobrze. Gdzieś tam trzeba podawać e-mail i numer rejestracyjny, ale właśnie nie wiem, o co w tym chodzi. O co w tym deseń.
Musimy go tutaj zostawić.
Dobra, my tylko stniemy
Daj mi trochę wody.
to drzewo.
Ale po co?
Oto.
Marcin nie muszę znać.
Yy, i, i, i będziemy kończyć odcinek. To, to drzewo. No, no i tutaj mi już tak nie, nie przecina, że... A, no szybko chodzi Minecraft ile? No, czterdzieści pięć F P S. Mama ma pięćdziesiąt na swoich modach, a ja mam je zero.
Dlaczego się z nim zadajesz?
Pam, param, bam, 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 bam.
Słyszałeś kiedykolwiek o Marszu Umarłych? Dwa lata temu car nakazał stu pięćdziesięciu swoim ludziom, by przemaszerowali wzdłuż Rosji. Od Petersburga do Władywostoku. Dla zabawy. Był środek zimy. To było samobójstwo. Wszyscy o tym wiedzieli. Ale poszli. Tylko jednemu udało się tego dokonać.
Dobra, więc tak. Już z wami żegnam i narka.
Nie marnuj płynu.
No, więc ja się z wami żegnam i...
Panno Greenberg, ma pani jakąś wodę?
Hmm. I cóż. Nara ludzie!